W miejscowości Temelin, niedaleko czeskich Budziejowic, znajdują się potężne wieże chłodnicze należące do elektrowni jądrowej Temelin. Mają około 150 metrów wysokości i służą do chłodzenia reaktorów. Ich monumentalna konstrukcja czyni je widocznym z daleka i charakterystycznymi dla regionu. Cześć! Są rzeczy, które widzieliśmy już setki razy, ale dziś przygotuj się na coś zupełnie innego. W tym odcinku pokażę Ci zjawiska, wynalazki i momenty tak niezwykłe, że z dużym prawdopodobieństwem zobaczysz je po raz pierwszy w życiu. Zapraszam do oglądania. Carp Cafe to stylowa japońsko-tajska kawiarnia. Słynie z pięknego ogrodu z tropikalną roślinnością, stawami pełnymi karpi koi i drewnianymi kładkami. To idealne miejsce na zdjęcia i relaks blisko natury. Menu łączy kuchnię japońską i tajską, sushi, ramen, curry, a także oferuje kawę i desery. Świetne miejsce na nietypowy lunch, zwłaszcza jeśli jesteś fanem karpi koi i ogrodów w stylu japońskim. W kosmosie, gdzie brak grawitacji, woda z mokrego ręcznika tworzy unoszące się kuliste krople. Ściskając ręcznik, woda wypływa z włókien i unosi się wokół, łącząc się i dzieląc w powietrzu. To pokazuje, jak ciecz zachowuje się w mikrograwitacji, inaczej niż na Ziemi. Film ten został nagrany na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej i pokazuje, jak codzienne przedmioty zachowują się w przestrzeni kosmicznej.
The water's all over my hands. In fact, it wrings out of the cloth into my hands. And if I let go of the cloth carefully,
Koza damasceńska to jedna z najbardziej charakterystycznych i niezwykłych ras kóz na świecie. Znana ze swojego dziwacznego wyglądu, łagodnego uosobienia oraz wysokiej mleczności. Jest rasą wyhodowaną na Bliskim Wschodzie i szczególnie cenioną w Syrii, Libanie, Palestynie, Jordanii oraz Egipcie, choć często bywa opisywana w internecie jako koza mutant. Choć dla niektórych wydaje się dziwna, dla hodowców jest symbolem dumy i wysokiej wartości hodowlanej. W południowych Chinach znajduje się jeden z najbardziej niezwykłych wieżowców na świecie, który słynie z najwyższego sztucznego wodospadu. Ma on wysokość 108 metrów i spływa wzdłuż fasady 120-metrowego budynku, tworząc spektakularny widok w centrum miasta. Woda jest pompowana na szczyt budynku za pomocą czterech potężnych pomp. Godzina działania tego wodospadu to ponad 400 zł, dlatego jest uruchamiany tylko podczas specjalnych okazji.
Przeprowadzka całego domu poprzez jego transport to proces przenoszenia całej konstrukcji budynku z jednej lokalizacji do innej. Choć brzmi jak coś z filmu, jest to realna i stosowana praktyka. Szczególnie w krajach takich jak USA, Kanada, Australia czy Nowa Zelandia. Taki dom można przewieźć na krótkim lub dalekim dystansie. Niektóre firmy specjalizują się tylko w transporcie domów, mają własny sprzęt do podnoszenia, cięcia i scalania budynków. Największe zbudowane Audi Q5 to imponująca replika tego SUV-a, wykonana w znacznie powiększonej skali przez chińskiego rzemieślnika. Ten unikatowy pojazd przypominający Audi Q5 został zbudowany z metalu i osadzony na podwoziu przypominającym maszynę budowlaną, co nadaje mu masywny wygląd. Choć nie jest to oficjalny projekt Audi, konstrukcja ta przyciąga uwagę swoim rozmiarem i detalami nawiązującymi do oryginalnego modelu. Rzeźba papierowa to sztuka tworzenia trójwymiarowych form z papieru poprzez techniki takie jak składanie, cięcie, klejenie i modelowanie. Choć wywodzi się z tradycji origami, rozwinęła się w niezależną dziedzinę, oferującą szerokie możliwości artystyczne. Rzeźba papierowa to fascynująca forma sztuki, która pozwala na wyrażenie kreatywności i rozwijanie umiejętności manualnych. Zrzucanie tak ogromnej platformy morskiej to skomplikowany i precyzyjny proces, który wymaga zaawansowanej technologii, planowania i współpracy wielu specjalistów. Czerwona plaża na irańskiej wyspie Ormuz to jedno z najbardziej niezwykłych miejsc na Bliskim Wschodzie, znana również jako Red Beach. Zachwyca intensywnie czerwonym piaskiem i falami o krwistym odcieniu, co czyni ją spektakularnym zjawiskiem naturalnym. Za niezwykłą barwę plaży odpowiada gleba bogata w tlenki żelaza. Plaża na wyspie Ormuz to miejsce, gdzie natura ukazuje swoje najbardziej niezwykłe oblicze, łącząc piękno, geologię i kulturę w jednym, niezapomnianym krajobrazie.
Przecięcie statku wycieczkowego na pół to proces zwany jumboization, polegający na wstawieniu nowego segmentu kadłuba, aby powiększyć statek. Dzięki temu zwiększa się pojemność i przestrzeń bez budowy nowego statku. Operację wykonuje się w suchym doku, przecinając statek, dodając fragment i łącząc go z resztą. To tańsza i szybsza metoda na modernizację i wydłużenie życia statku, choć wymaga precyzyjnej inżynierii i jest kosztowna. Tankowanie samochodu przez robota to coraz popularniejsze i innowacyjne rozwiązanie z zakresu automatyzacji usług motoryzacyjnych. Dzięki robotom tankowanie staje się wygodniejsze, szybsze i bezpieczniejsze. W południowych Niemczech znajduje się niezwykłe zjawisko przyrodnicze zwane jako Waterfall Tree. To miejsce przyciąga turystów i miłośników przyrody swoim unikalnym wyglądem i tajemniczą aurą. Tak naprawdę jest to formacja skalna przypominająca drzewo, z którego pnia nieustannie wypływa woda. Lego zbudowało pełnowymiarowy model Bugatti Chiron z klocków Lego Technic. Ma realistyczny wygląd, działające elementy jak drzwi, kierownicę, zawieszenie i silnik z 16 tłokami. To imponujący pokaz inżynierii z klocków, który łączy pasję do motoryzacji i kreatywności. Model zyskał dużą popularność i był prezentowany na wielu wystawach. No i jak? Która z tych rzeczy najbardziej Cię zaskoczyła? Daj znać w komentarzu, bo jestem mega ciekawy Twojej reakcji. Jeśli podobało Ci się to, co zobaczyłeś, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych niesamowitych filmów. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć!